Kapliczka dziękczynna z tysiąc dziewięćset szóstego roku jest postawiona jako wotum wdzięczności mieszkańców Sokółki za ochronę przed ruchem rewolucyjnym w Rosji. Mieszkańcy bardzo się obawiali tego, że ten ruch rewolucyjny przeniesie się na tereny również naszego Podlasia, a tym bardziej Sokółki. W związku z tym postanowili prosić Najświętszą Maryję Pannę, aby ich od tego właśnie uchroniła. Ten obiekt jest własnością gminy Sokółka, mimo że jest obiektem sakralnym. Jesteśmy takim ewenementem, ponieważ większość sakralnych obiektów należy do parafii, do kościołów. My mamy właśnie kapliczkę, jako gmina Sokółka jest ona całkowicie naszą własnością, a remont tej kapliczki przede wszystkim wskazuje na to, że jest to miejsce nie tylko kultu, ale miejsce charakterystyczne na mapie Sokółki. Kapliczka została wyremontowana w całości, gruntownie. Jest jedną nie tylko z naszych atrakcji, ale również jest takim charakterystycznym punktem na mapie naszej Sokółki, naszego miasta. Niejednokrotnie uczestniczyłam z moimi najbliższymi, jak również znajdowały się tam osoby przede wszystkim też starsze, ale uczestniczyliśmy w nabożeństwach majowych. Wielokrotnie już wtedy mieszkańcy mówili o tym, że warto by było dbać na przyszłość o tę kapliczkę. Jest to takie nasze sokólskie dziedzictwo. Kapliczka została wyremontowana dzięki w większości oczywiście środkom unijnym. Pozyskaliśmy ten cel sto dziesięć tysięcy złotych. Koszt gminy Sokółka to około trzydzieści pięć tysięcy złotych wkładu własnego. Bardzo się cieszę z tego powodu, ponieważ to nasze dziedzictwo sokólskie zostało wyremontowane, zostało zadbane, będzie dużo nasadzeń zieleni, jest przystosowany dojazd do tej kapliczki dla osób niepełnosprawnych i w tej chwili stawiamy na to, żeby na tych ławeczkach mogli znaleźć nie tylko ukojenie ci, którzy będą się modlić, ale przede wszystkim przechodnie, nasi goście, turyści. Dziękuję również wszystkim tym mieszkańcom, którzy do tej pory dbali w swoim takim zaciszu i bez rozgłosu o to miejsce. Proszę również o wsparcie, żebyśmy razem dbali o takie miejsca wspólnie, bo to jest nasza przyszłość. Bardzo się cieszę również z tego, że w końcu przy tej kapliczce będzie można się spotkać, będzie można porozmawiać, ale też przede wszystkim ten, kto będzie chciał, będzie mógł zażyć takiej mocy duchowej poprzez modlitwę na nabożeństwach majowych.